Kiedy się żenimy, wiele osób myśli, że wszystko zawsze będzie wspaniałe, jak w filmach romantycznych. Ale prawda jest taka, że małżeństwo to podróż pełna dobrych chwil, ale także wyzwań. To jak kolejka górska. Są momenty, kiedy jesteśmy na szczycie, czując się bardzo szczęśliwi, ale są też chwile, kiedy zjeżdżamy w dół i stawiamy czoła trudnościom. I to jest normalne. Życie we dwoje wygląda właśnie tak, pełne wzlotów i upadków. Jeśli chcesz zgłębić ten temat, poniżej zostawię link z dobrymi wskazówkami dla Was, wystarczy kliknąć i skorzystać. To, co naprawdę robi różnicę, to sposób, w jaki radzisz sobie z tymi trudnymi chwilami. Kiedy sprawy nie układają się łatwo, ważne jest, aby pamiętać, dlaczego jesteście razem. Miłość to codzienny wybór, a w najbardziej skomplikowanych momentach to właśnie wtedy musicie się wspierać jeszcze bardziej. Zamiast się oddalać, to czas, aby się zjednoczyć i przypomnieć sobie, że tworzycie zespół. Inna rzecz, którą nauczyłem się przez lata, to że dialog jest kluczowy. Nie ma sensu ukrywać swoich uczuć ani udawać, że wszystko jest w porządku, jeśli tak nie jest. Mówienie z otwartym sercem, słuchanie tego, co druga osoba ma do powiedzenia i wspólne szukanie rozwiązań wzmacnia każdą relację. Kryzysy często mogą być okazjami do wspólnego wzrostu. I na koniec jedną z rzeczy, która zawsze pomaga, jest cierpliwość. Życie nie zawsze układa się tak, jak planujemy, a małżeństwo również. Ważne jest, aby nie poddawać się w trudnych chwilach. Z miłością, szacunkiem i czasem można pokonać każdą trudność. Wszystko to jest częścią budowy solidnego i trwałego związku. Jedną z najważniejszych rzeczy, które nauczyłem się o małżeństwie, jest to, że czasami trzeba ustąpić. Ale ustępstwo nie oznacza rezygnacji z tego, kim jesteś. Małżeństwo jest jak taniec, w niektórych momentach musisz pozwolić drugiej osobie prowadzić, a w innych ty bierzesz inicjatywę. Ustępowanie to bardziej kwestia znalezienia równowagi i zachowania harmonii niż zniknięcia. To część wzajemnej troski, która utrzymuje związek zdrowym. Kiedy decydujesz się zrezygnować z kłótni lub pozwolić drugiej osobie zająć swoją kolej, nie oznacza to, że się zatracasz. To tylko sposób na pokazanie, że cenisz związek bardziej niż konieczność bycia zawsze w słuszności. Ale oczywiście to musi być wzajemne. Nikt nie powinien ustępować cały czas. Oboje powinni nauczyć się rozpoznawać momenty, w których należy zrobić krok w tył, a także wspólnie iść do przodu. Niemniej jednak bardzo ważne jest, abyś nigdy nie przestawał być tym, kim jesteś. Twoje marzenia, opinie, pragnienia, to wszystko jest częścią ciebie i powinno być szanowane.
Sekret tkwi w nauczeniu się równoważenia swoich potrzeb z potrzebami partnera. W dobrym małżeństwie oboje mają przestrzeń do wzrostu, zarówno indywidualnie, jak i jako para. Nie musicie zgadzać się we wszystkim, ale musicie wiedzieć, jak szanować i akceptować różnice. Więc zawsze pamiętaj, ustępowanie to nie przegrana. To sposób na budowanie silniejszego i bardziej dojrzałego związku, w którym obie strony odnoszą korzyści. I przez lata zauważysz, że te małe gesty ustępstw pomagają wzmacniać miłość i zrozumienie między wami, nie tracąc przy tym żadnego ze swojej istoty. Kiedy myślę o parach, które naprawdę się rozumieją, jedna rzecz, która zawsze się pojawia, to komunikacja. Mówienie otwarcie o tym, co się czuje, bez obawy przed osądem czy zranieniem, to jedna z podstaw każdej silnej relacji. Nie chodzi tylko o to, aby mówić, czego chcesz, ale także o słuchanie. Często problemy pojawiają się, gdy jedna osoba nie wie, co druga naprawdę myśli lub czuje. Czasami może to wydawać się trudne, szczególnie gdy jesteś zła lub sfrustrowana, ale to właśnie w tych momentach komunikacja staje się jeszcze bardziej konieczna. Kiedy trzymasz wszystko w sobie, problemy tylko narastają. Z drugiej strony, kiedy mówisz, a druga osoba słucha, szanse na wspólne rozwiązanie problemu są znacznie większe. Mówienie szczerze i jasno unika wielu nieporozumień i pomaga budować zaufanie. Oprócz mówienia, ważne jest, aby nauczyć się prawdziwie słuchać. Nie tylko słyszeć słowa, ale starać się zrozumieć, co czuje twój partner. Czasami ludzie nie potrafią dokładnie wyrazić, co myślą, więc zwracanie uwagi na ton głosu, język ciała również jest częścią dobrej komunikacji. Kiedy pokazujesz, że naprawdę słuchasz, to wzmacnia więź. Nie bój się więc otworzyć serca, rozmawiać o rzeczach, które są ważne, a przede wszystkim słuchać, co druga osoba ma do powiedzenia. Z biegiem czasu ta wymiana słów i uczuć staje się coraz bardziej naturalna, a ty zauważysz, że jasna i szczera komunikacja to to, co utrzymuje związek na właściwej drodze, nawet w najtrudniejszych momentach. Bez szacunku żaden związek nie może naprawdę rozkwitnąć. To jak roślina bez wody, niezależnie od tego, jak bardzo się starasz, nie przetrwa. Szacunek dla drugiej osoby to znacznie więcej niż bycie uprzejmym, chodzi o uznanie potrzeb, uczuć i opinii osoby, którą kochasz. Każda osoba jest wyjątkowa, ma swoje własne historie i sposoby postrzegania świata, a kiedy uczymy się to szanować, związek się umacnia. Szacunek objawia się w małych rzeczach codziennego życia. To wtedy doceniasz opinię swojego partnera, nawet jeśli są inne niż twoje. To umiejętność dania przestrzeni, gdy tego potrzebuje, bez wykorzystywania tego jako powodu do oddalenia się.
Możemy się z kimś nie zgadzać, ale to nie oznacza, że powinniśmy umniejszać to, co ta osoba czuje lub myśli. Kiedy szacunek jest wzajemny, nawet nieporozumienia rozwiązują się z większym spokojem. Kolejnym ważnym punktem jest szanowanie granic drugiej osoby. To obejmuje przestrzeń osobistą, czas, a nawet uczucia, które czasami mogą być trudne do zrozumienia. Wszyscy mamy momenty, w których potrzebujemy być sami, zastanowić się lub po prostu odetchnąć. Kiedy szanujesz tę chwilę i rozumiesz, że to nie jest coś przeciwko tobie, relacja staje się lżejsza i zdrowsza. Szacunek przejawia się również w tym, jak mówimy i działamy. Słowa mogą ranić, a nieprzemyślane działania mogą powodować rany trudne do wyleczenia. Ale kiedy traktujesz swojego partnera z życzliwością, nawet w chwilach frustracji, pokazujesz, jak bardzo go szanujesz. Pamiętaj, szacunek to żyzna gleba, na której rośnie prawdziwa miłość. Mówienie o tym, co czujesz i słuchanie, co druga osoba ma do powiedzenia, to podstawa każdego zdrowego związku. Czasami myślimy, że druga osoba już wie, co myślimy, ale prawda jest taka, że nikt nie może czytać naszych myśli. A trzymanie rzeczy w sobie sprawia, że małe frustracje przeradzają się w wielkie problemy. Mówienie otwarcie, z szacunkiem i spokojem, sprawia, że miłość rośnie bez barier. Często tak bardzo martwimy się o to, aby być słyszane, że zapominamy słuchać. A prawdziwe słuchanie to coś więcej niż tylko czekanie na swoją kolej, aby mówić. To zwracanie uwagi na to, co czuje druga osoba, zrozumienie jej obaw i pokazanie, że ci zależy. Kiedy istnieje ta wymiana, związek staje się silniejszy, ponieważ oboje czują się doceniani. Komunikacja to nie tylko rozwiązywanie problemów, ale także dzielenie się radościami. Opowiadanie o swoim dniu, dzielenie się małymi chwilami, wspólne śmiechy, to wszystko jest częścią zdrowego związku. Te proste rozmowy tworzą prawdziwe połączenie. Są klejem, który łączy ludzi w dobrych i złych chwilach. Ponadto ważne jest, aby pamiętać, że ton głosu liczy się tak samo jak słowa. Czasami nie zauważamy, ale możemy przypadkiem być szorstcy. Dlatego dbanie o sposób, w jaki mówimy, jest kluczowe. Kiedy mówimy z troską i cierpliwością, rozmowy płyną lepiej, a nawet najtrudniejsze tematy mogą być rozwiązane w lżejszy sposób. Komunikacja jest kluczem, który otwiera drzwi do bardziej kochającego i prawdziwego związku. Zaufanie jest jak dom, który budujemy z troską. Na początku może wydawać się trudne, ale z czasem staje się coraz silniejsze. Bez zaufania nawet najmniejsze wątpliwości mogą przerodzić się w duży problem.
Kiedy ufasz komuś, czujesz się bezpiecznie, aby być sobą, bez obawy o ocenę. I druga osoba również czuje tę wolność. Zaufanie sprawia, że miłość rośnie, bez potrzeby ciągłego udowadniania czy usprawiedliwiania. Jednym z najprostszych sposobów na budowanie zaufania jest szczerość we wszystkim, nawet w małych sprawach. Czasami możemy myśleć, że pominięcie szczegółu to nic poważnego, ale prawda jest taka, że każde kłamstwo może podważyć zaufanie. Bycie uczciwym od początku to jak wzmacnianie cegieł w tym domu, który budujemy. To także odnosi się do przyznawania się do błędów. Przeproszenie może być trudne, ale sprawia, że związek staje się bardziej solidny. Zaufanie to także dawanie drugiej osobie przestrzeni do bycia sobą. Oznacza to, że nie kontrolujesz jej cały czas ani nie wymuszasz. Kiedy dajesz tę przestrzeń, mówisz, że wierzysz w to, co macie. To wiedza, że nawet na odległość więź, która was łączy, jest wystarczająco silna, by przetrwać wszystko. Kto ufa, nie musi non-stop obserwować, bo wie, że miłość i szacunek są silniejsze. Na koniec zaufanie to codzienny wybór. To nie coś, co po zbudowaniu utrzymuje się samo. Musi być pielęgnowane działaniami, słowami i gestami, które pokazują drugiej osobie, że jesteś obok niej. A gdy pojawią się trudności, to zaufanie pomoże je przezwyciężyć. Pamiętaj, to fundament, na którym buduje się prawdziwą miłość, a bez niego nic nie utrzymuje się przez długi czas. Szacunek jest jak droga dwukierunkowa, działa tylko wtedy, gdy pochodzi z obu stron. Kiedy szanujesz drugą osobę, pokazujesz, że doceniasz jej sposób bycia, wybory i uczucia. To jest niezbędne w każdym związku, ponieważ nikt nie lubi być traktowany obojętnie ani mieć swoje opinie lekceważone. Szacunek sprawia, że współżycie jest harmonijne, nawet gdy pojawiają się różnice. Jednym ze sposobów na okazanie szacunku jest umiejętność słuchania, naprawdę, bez przerywania czy próby narzucenia swojej opinii. Czasami w rozmowie tak bardzo martwimy się o to, co powiedzieć, że zapominamy, aby naprawdę zwrócić uwagę na to, co mówi druga osoba. Kiedy zatrzymujesz się i słuchasz, pokazujesz, że cenisz to, co myśli i czuje. A druga osoba w odpowiedzi czuje się przyjęta i szanowana, co jeszcze bardziej wzmacnia więź między wami. Ponadto szacunek polega także na uznawaniu granic drugiego człowieka. Każda osoba ma swoje własne potrzeby i czas na radzenie sobie z trudnymi sytuacjami. Nie zawsze wszystko będzie się działo w twoim tempie i to jest w porządku. Szanowanie tych granic to sposób na okazanie troski i zrozumienia, jasno pokazując, że rozumiesz i wspierasz drugą osobę w jej wyzwaniach.
To tworzy solidną podstawę zaufania i bezpieczeństwa w związku. Na koniec, szacunek jest fundamentem do zdrowego rozwiązywania konfliktów. To naturalne, że w pewnym momencie mogą wystąpić nieporozumienia, ale gdy istnieje szacunek, dyskusje nie przekształcają się w ataki personalne. Możecie się nie zgadzać we wszystkim, ale szacunek zapewnia, że nawet w różnicach miłość zwycięża. To wzajemne zrozumienie sprawia, że związek może iść naprzód z lekkością i harmonią. Przebaczenie nie jest łatwe, ale jest jednym z najpotężniejszych działań, jakie możesz podjąć, aby wzmocnić swój związek. Trzymanie urazów czy żalu tylko sprawia, że serce staje się ciężkie, co stopniowo oddala ludzi od siebie. Przebaczenie, z drugiej strony, to sposób na uwolnienie tych złych uczuć, pozwalając miłości i harmonii znów rozkwitać. A prawda jest taka, że w każdym związku zawsze będą chwile, w których ktoś popełni błąd, niezależnie od tego, czy będzie to coś dużego, czy małego. Kiedy decydujesz się przebaczyć, pokazujesz, że cenisz związek bardziej niż popełniony błąd. To nie oznacza, że powinieneś ignorować to, co się stało, czy udawać, że wszystko jest w porządku, ale że jesteś gotowa dać nową szansę i iść naprzód. Przebaczenie to akt odwagi, ponieważ wymaga od ciebie odłożenia na bok dumy i potrzeby bycia w słuszności. To gest, który przynosi korzyści nie tylko drugiej osobie, ale także tobie, ponieważ zdejmuje ciężar z twoich pleców. Przebaczenie uczy również empatii. Często, gdy jesteśmy zranieni, myślimy tylko o swoim bólu i zapominamy, że druga osoba mogła działać w ten sposób z powodu własnych trudności lub ograniczeń. To nie usprawiedliwia błędów, ale zrozumienie powodów, które stały za działaniami tych, którzy nas zranili, może ułatwić przebaczenie. Kiedy stawiasz się w sytuacji drugiej osoby, zaczynasz widzieć sytuację z większą współczuciem, a przebaczenie staje się naturalną drogą. Na koniec, przebaczenie wzmacnia jedność między wami. Para, która potrafi przebaczać, buduje solidną podstawę, gdzie błędy nie stają się murami, ale mostami, które jeszcze bardziej zbliżają do siebie. Uczycie się na wyzwaniach i wychodzicie z nich silniejsi niż przedtem. A najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że przebaczenie nie tylko leczy związek, ale także leczy ciebie, uwalniając miejsce w sercu na więcej miłości, pokoju i zrozumienia. Więc jeśli to, co powiedziałam, dotknęło cię w jakiś sposób, jeśli poczułeś, że te słowa mogą pomóc komuś innemu, proszę, zapisz się na kanał. W ten sposób będziemy kontynuować tę rozmowę, a może kolejne lekcje, które przyniosło mi życie, zainspirują cię jeszcze bardziej. A jeśli znasz kogoś, kto również może skorzystać z tych rad, podziel się wideo. Razem możemy rozsiewać te nasiona mądrości i jeszcze bardziej wzmacniać nasze więzi.
Bardzo dziękuję, że jesteś tutaj ze mną i do zobaczenia następnym razem, gdzie nadal będę dzielić się wszystkim, czego życie mnie nauczyło. Życzę Ci dnia pełnego pokoju i miłości.